Witam Was bardzo serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja nazywam się Karola, a to film z serii Droga do, czyli film, w którym będziemy się zastanawiać na temat różnych technicznych aspektów asan. Dziś wybrałam dla Was pozycję Kurmasana. Nasza internetowa szkoła jogi może działać dzięki Waszemu wsparciu. To dzięki Wam powstał na przykład ten film. Jeżeli doceniacie naszą pracę i chcielibyście się nam odwdzięczyć, możecie nas wspierać. Znajdziecie tu wszystkie niezbędne informacje, jak można to zrobić. Zajmijmy się już teraz pozycją Kurmasana. W dosłownym tłumaczeniu jest to pozycja żółwia. Jest to pozycja dość trudna, wymaga bardzo, bardzo głębokiego rozciągnięcia naszego ciała. Znajdziemy ją w pierwszej serii Ashtanga Vinyasa Yogi i w ten sposób będę Wam ją dzisiaj tłumaczyć. Myślę, że najlepiej zacząć od tego, jak wejść do tej pozycji. Ponieważ Kurmasana jest pozycją z Ashtanga Vinyasa Yogi, to oczywiście wejście do niej będzie uzależnione od naszego poziomu. I tak na początku będziemy raczej się gramolić do tej pozycji, a na końcu wskakiwać do niej przez winiasę latającą. Dziś jednak zajmiemy się tym elementem gramolenia się. No to zacznijmy. Usiądziemy sobie w celu wejścia do pozycji wzdłuż maty i pierwsze co, to rozstawimy stopy, tak żeby były troszeczkę po bokach naszej maty. No i tu możemy już sobie zacząć wydłużanie kręgosłupa, takie wyciąganie się i z tego wydłużenia będziemy pochylać się w kierunku maty. Możemy sobie pomóc chwytem za stopy, tu się trochę przyciągnąć i naszą intencją jest włożyć klatkę piersiową między uda, tak głęboko jak to tylko możliwe. No i być może to jest już nasz koniec asany, ale jeżeli możemy brnąć dalej, to będziemy teraz próbować wkładać nasze ramiona pod uda. W tym celu delikatnie przenosimy ciężar ciała na jedną ze stron. Dzięki temu po drugiej stronie pojawia się więcej przestrzeni. Wykorzystujemy tę przestrzeń do tego, żeby włożyć rękę pod kolano i pociągnąć ją daleko, daleko, tak, żeby docelowo nasze udo znalazło się na ramieniu w kierunku jak najbardziej barku. No dobra, mamy jedną rękę, no to robimy ten sam manewr na drugą stronę, czyli przechylamy się na stronę już ręki, która jest pod nogą i wkładamy drugą.
Jak mamy, no to wracamy do centrum. To jest ten taki moment, w którym jeżeli nie mamy więcej rozciągnięcia, to już nas tu zablokuje ciało. A jeżeli mamy, zaczynamy odsuwać stopy i dzięki temu rozpłaszczamy się na ziemi. Im bardziej jesteśmy rozciągnięci, tym te nogi rozejdą nam się mniej na boki, no a im bardziej nam ciężko, tym będziemy mieć taką tendencję do tego, że pięty rozejdą się jedna w prawo, druga w lewo. Jeżeli nadal czujemy, że możemy więcej, to zaczynamy napinać nasze nogi, tak żeby unieść pięty w górę, a z czasem nawet unieść pięty i pośladki w górę. No i de facto jestem tu w takiej pozycji troszeczkę balansowej na rękach. Mogę się pobawić z fleksami, z pointami. Dobra, mamy to. No, kolejnym krokiem jest wyjście z pozycji, które często jest dużym wyzwaniem, żeby z taką, jako taką gracją <laughs> wydostać się z pozycji, to również trzeba się namęczyć. Okej, spróbujmy rozłożyć teraz tę pozycję na czynniki pierwsze. Pozycja Kurmasana to przede wszystkim bardzo, bardzo głębokie zgięcie stawu biodrowego. Nasze nogi, jako że są w takim trójkącie, no to trochę też musimy popracować nad przywodzicielami, bo jednak ten trójkąt musimy uzyskać, ale przede wszystkim chcemy się pochylać, więc musimy przepracować taśmę tylną, grupę kulszowo-goleniową, pośladki i tak dalej, po to, żeby móc właśnie zejść jak najbardziej w dół. Kolejnym takim elementem, o którym też warto pamiętać, jest to, że wraz z drogą, którą przebywamy w stronę tej asany, jesteśmy wyżej i musimy włożyć nasze barki pod nasze udo. I pojawia się tam taka chęć wysuwania barków w przód, żeby móc je właśnie włożyć pod nogę. No i dopóki nie jesteśmy typem osoby, która może się bardzo, bardzo mocno rozpłaszczyć na ziemi, jak taka totalna płaszczka, to ten ruch wysuwania, ten ruch protrakcji barków będzie dla nas niezbędny. Natomiast z czasem nie będzie on już tak bardzo nie będziemy go tak bardzo potrzebować. No jednak w trakcie tej drogi on się gdzieś tam będzie pojawiał. No i takim ostatnim elementem, o którym warto pamiętać, jest aktywizacja w tej pozycji. To jest dość trudne, ponieważ jesteśmy bardzo głęboko rozciągnięci, grawitacja mocno przyciska nas do maty, a my w tej jeszcze w pewnym sensie pasywnie uzyskanej formie musimy zebrać siłę i unieść stopy i unieść pośladki do góry. Wymaga to od nas aktywizacji, napięcia mięśni zginaczy bioder i takiego głębokiego wewnętrznego koru.
No dobra, to teraz spróbujmy się zastanowić, co może musimy przepracować w ciele, jakim sposobem, żeby do tej pozycji w końcu wejść. Jak już wspominałam, największą trudnością tej asany jest po prostu nasze rozciągnięcie. W związku z tym, kiedy zaczniemy próbować ją wykonać, może się okazać, że nie jesteśmy w stanie zejść na tyle nisko, żeby cokolwiek wkładać pod nasze kolana, albo może się okazać, że kiedy włożymy ręce, to poczujemy bardzo duży dyskomfort w łokciach. Tego na pewno nie chcemy. To oznacza, że nasze ciało jest jeszcze niegotowe, niewystarczająco rozciągnięte i musimy poszukać takich pozycji, które pozwolą nam to otwarcie wypracować. Możemy skorzystać na przykład z pozycji Upavishta Konasana. To jest w moim odczuciu taka najbardziej intuicyjna pozycja, która będzie nas przygotowywała do żółwia. Możemy ustawić nogi, tak jak w takiej klasycznej Upavishta Konasana, troszeczkę szerzej niż nasza mata, albo praktycznie tuż pięty ustawić w linii naszej maty i tu schodzić sobie do skłonów. Wszystkie te skłony będą nam pomagały w wypracowaniu pełnej pozycji. Kolejną taką pozycją, którą możemy wykorzystać, będzie malasana. Zarówno taka standardowa, wyciągnięta długa, jak i malasana, którą trochę zmodyfikujemy, schodząc sobie delikatnie w dół i wkładając niejako barki między nasze uda, czyli dokładnie to, czego potrzebujemy właśnie w pozycji żółwia. Możemy też tę malasanę wykonać jakby w innej geometrii, bo jeżeli położymy się na plecach i wejdziemy do szczęśliwego dziecka, to właściwie mamy malasanę. I to również jest pozycja, która bardzo nam pomoże. W tej asanie możemy również chwycić za pięty i próbować prostować nogi. No więc z kolei tu uzyskaliśmy położoną na plecach Upavishta Konasanę, która będzie również nas przygotowywała. Kolejnym taką grupą wręcz asan, które będą nas przygotowywały do tego, żeby wejść do żółwia, będą wszystkie te asany, w których chcemy założyć nogę na bark. No i możemy wykorzystać na przykład pozycję jaszczurki. Kiedy w jaszczurce włożymy bark pod udo, to możemy tu wykonać niejako takie dwie prace. Jedna praca jest bardziej pasywna, kiedy próbuję zakotwiczyć się nogą na barku i opaść w dół tak, żeby poczuć rozciąganie.
No i w ten sposób będę wypracowywała właśnie otwarcie mojego biodra. Z drugiej strony jednak mogę również popracować nad tym, żeby prostować nogę, unosić ją w górę i dzięki temu popracować nad tym aktywnym zakresem ruchu, który będzie mi potrzebny do tego, żeby później unieść się w pozycji żółwia. Również przydatne może się okazać ustawienie Titibasana. W pozycji, w której stoję sobie na stopach z ugiętymi nogami i oplatam się wokół jednej nogi, zakładam jedną rękę, drugą chwytam tę pierwszą i próbuję prostować nogę, którą uchwyciłam. To jest znowu dość podobny ruch do tego, który będę musiała wykorzystać w momencie, gdy będę próbowała się unieść w pozycji żółwia. No dobra, ale z pozycją żółwia możemy spróbować popracować również przy użyciu różnych pomocy. Moim zdaniem bardzo fajnym sposobem na wypracowanie tej asany jest użycie krzesła. Jeżeli na krześle usiądziemy sobie z kolanami troszeczkę szerzej, tak żeby móc wejść klatką piersiową między nasze uda, no bo cały czas ten ruch chcemy wypracować, to możemy teraz powędrować sobie w dół. No i jeżeli jesteśmy na początku drogi, to może chwyt nawet za te przednie nogi od krzesła będzie dla nas trudny i tu będziemy sobie pracować właśnie nad rozciągnięciem naszej taśmy tylnej, a może zdecydujemy się na to, żeby powędrować rękoma jeszcze dalej, chwycić za tylne nogi od krzesła i tu sobie spokojnie wypracować to otwarcie.
Kolejnym sposobem może być użycie podwyższenia. Ja mam takie trzy podpórki w postaci poduch do medytacji, no ale możecie wykorzystać dowolne inne sprzęty. Na jednym siadamy, a na dwóch pozostałych ustawiamy nasze nogi. I teraz zobaczcie, stworzyliśmy taką formę, w której mamy więcej przestrzeni pod naszymi nogami. Dzięki temu schodząc w dół, jeżeli jesteśmy już na etapie, w którym jesteśmy w stanie włożyć nasze ręce pod kolana, ale czuliśmy bardzo dużą presję na łokcie, której nie możemy akceptować, ponieważ to będzie po prostu szkodliwe na naszych łokci, możemy sobie wykorzystać właśnie tę dodatkową przestrzeń, no do tego, żeby wypracować pogłębienie pozycji. Zastanówmy się teraz, czy jeżeli mamy już wypracowaną pozycję żółwia, to w jakiś sposób możemy sobie utrudnić tę asanę. Skoro już mamy poduchy, to wykorzystajmy je do wejścia do pozycji Titibasana, która może być właśnie rozwinięciem pozycji żółwia. Jeżeli na poduchach wejdziemy sobie tak jak poprzednio, ale zamiast ustawienia rąk jak do żółwia, czyli do boku, przeniesiemy je jak do czaturangi i teraz spróbujemy znaleźć w sobie siłę, to jesteśmy w stanie unieść się w górę i tu w ten sposób właśnie wypracować pozycję, Titibasana. Możemy też w związku z tym, że już wypracowaliśmy otwarcie żółwia, skorzystać z niego i spróbować wykorzystać je w jakiś inny sposób. Na przykład leżąc na macie, przyciągając nogi do siebie, tak jak to robiliśmy w pozycji, w której pracowaliśmy nad samym żółwiem, możemy spróbować pociągnąć nogi dalej w kierunku za głowę, no i w ten sposób wejść do takiej dość głębokiej pozycji, która przepięknie <laughs> rozciąga całe tyły nóg. Innym sposobem rozwinięcia naszej praktyki z wykorzystaniem otwarcia, które już mamy, może być próba przekręcenia naszego żółwia w innej geometrii. Czyli teraz siedząc sobie na pośladkach i wkładając nogi na barki, możemy zakotwiczyć dłonie i próbujemy w tej pozycji wyprostować nogi. Na tej z kolei pozycji możemy sobie miękko spróbować wejść z powrotem już bez supportu poduszek do Titibasana. Okej, mamy to. Słuchajcie, w opisie tej praktyki, tego filmu, wrzuciłam Wam linki do naszych innych sesji jogi, które myślę, że mogą Wam pomóc w rozpracowaniu tej pozycji. Jestem też bardzo ciekawa, jak Wam, w Waszym ciele, jak u Was wygląda pozycja żółwia. Dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście, jeżeli ten film się Wam podobał, to łapka w górę i subskrypcja. No i jeżeli chcielibyście widzieć na naszym kanale więcej takich praktyk, to możecie nas wspierać, bo dzięki temu te filmy właśnie powstają. Ja jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za dzisiejszy czas i do zobaczenia.